Cześć, witajcie! Dziś znajdujemy się na Naramowicach i obejrzymy najnowsze trzypokojowe mieszkanie w ofercie Manufaktury Mieszkań. Mieszkanie ma siedemdziesiąt siedem metrów kwadratowych powierzchni i składa się z salonu z aneksem kuchennym, dwóch ogromnych sypialni, przedpokoju, łazienki, a także garderoby. Do mieszkania przynależy jak zwykle ogromny, ponad ośmiometrowy balkon i jedno miejsce postojowe w garażu wielopoziomowym. Dzisiejsze mieszkanie zostało wykończone w kolorystyce z dominacją szarości i granatów. Jak sami później zobaczycie, jest tutaj także sporo dodatków w odcieniach drewna i beżu. Znajdujemy się na fantastycznym i bardzo rodzinnym osiedlu. Bez problemu będziecie mogli tutaj spacerować po osiedlowych chodnikach, bawić się na fantastycznym, kreatywnym placu zabaw, a jeśli będziecie chcieli wybrać się na wycieczkę rowerową, znajdziecie tutaj mnóstwo ścieżek rowerowych. Jesteśmy aktualnie w przedpokoju, który znajduje się zaraz po wejściu do mieszkania. A w przedpokoju mamy dostęp do wszystkich pomieszczeń. Po mojej prawej stronie największa sypialnia i łazienka, na wprost sypialnia, a po lewej stronie salon z aneksem kuchennym. W przedpokoju znajduje się ogromna, pojemna szafa, a elementem dekoracyjnym tego pomieszczenia jest przepiękna granatowa ściana. Zapraszam Was, przejdźmy teraz do salonu z aneksem kuchennym. A zanim w pełni wejdziemy do salonu z aneksem kuchennym, wspomnę tylko, że po mojej lewej stronie znajduje się garderoba, którą równie dobrze wykorzystać możecie jako pomieszczenie gospodarcze. Zacznijmy od aneksu kuchennego. Aneks kuchenny przygotowany został przez stolarza na zamówienie i jest w kształcie litery L. A fronty kuchenne przygotowane zostały w kolorze bardzo podobnym do tego granatowego znajdującego się w przedpokoju. Jak sami zauważycie, jest tutaj ogromna ilość blatu roboczego, który przypadnie do gustu każdej osobie, która lubi gotować. Fantastycznym elementem jest także to ogromne okno, które idealnie doświetla nam powierzchnię roboczą blatu. Przejdźmy teraz do części jadalnianej. Część jadalniana znajduje się na środku naszego ogromnego salonu, między częścią aneksu kuchennego a częścią wypoczynkową. Oświetlona jest przez piękną dekoracyjną lampę, a na wyposażeniu części jadalnianej znajduje się już prostokątny stół i cztery krzesła.
Ostatni fragment naszego salonu to część wypoczynkowa. Zapraszając Was do salonu, zapomniałam wspomnieć, jaki jest wielki. Ma aż dwadzieścia osiem metrów kwadratowych, więc pewnie jak się domyślacie, część wypoczynkowa jest naprawdę komfortowa i bardzo przestrzenna. Wyposażona została w narożnik, stolik dekoracyjny, a także szafkę R T V z miejscem do przechowywania. Elementami dekoracyjnymi tej strefy są drewniane listwy przyklejone na ścianie. Wspomniany przeze mnie na początku filmu balkon ma ponad osiem metrów kwadratowych i ubrany został już w przepiękną zieleń. Z pewnością będziecie mogli na nim spędzać wspaniałe letnie popołudnie. Pierwsza sypialnia w tym mieszkaniu ma trzynaście metrów kwadratowych, jest w kształcie prostokąta i z pewnością będzie doskonała na pokój dziecka, pokój gościnny lub domowe biuro. Przygotowana została w bazowym białym kolorze, więc będziecie mogli ją urządzić według własnych gustów i preferencji. Druga sypialnia ma siedemnaście metrów kwadratowych, jest naprawdę wielka i wydzielono w niej fantastyczną część garderobianą, w której pomieścicie naprawdę wiele ubrań. Łazienka jest ostatnim pomieszczeniem w tym mieszkaniu, które obejrzymy. Wyposażona została w wannę z szybą nawannową, umywalkę z szafką pod umywalką, lustro z ozdobnym kinkietem, a także toaletę w zabudowie i szafkę nad toaletą do przechowywania chemii i kosmetyków. Przewidziano tutaj także sporo miejsca na pralkę lub pralkę i suszarkę. A w łazience zastosowano dwa kolory płytek. Na podłodze bardzo jasny motyw lastryko, a na ścianach, zwłaszcza obok wanny, płytki imitujące drewno. I jak Wasze wrażenia z naszej najnowszej oferty? Dajcie znać, bardzo chętnie poznamy Wasze opinie, a ja zapraszam Was do prezentacji na żywo. Naprawdę warto obejrzeć to mieszkanie osobiście. Tradycyjnie zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału Manufaktury Mieszkań, na którym na bieżąco i bardzo szybko publikujemy najnowsze oferty naszego biura nieruchomości.